Hej, hej, tu Karinka. Teraz tak. Kto już korzystał z basenu otwartego, jak jest trochę zimno, na plenerze? <laughs>
Zimno na zewnątrz.
A jak ja powiedziała?
Na plenerze.
Nie, dopiero, że zimno na zewnątrz, no zimno, że jest zimno, ale jesteście na plenerze, że w ogóle na zewnątrz na plenerze, nie, że nie w pomieszczeniu, tylko tu gdzie jesteście. Jak się tak wyjdzie, chwilę, chwilę, chwilę ciepło, chwilę ciepło i już się robi zimno. Lepiej znowu zaduszować. Ale to starczy, żeby stąd wyjść i znowu przejść do sali. Bo przed chwilą jak tutaj wychodziłam z sali tu, to było ale zimno, ale zimno. A teraz jak tutaj woda jest taka cieplutka, to pomimo, że na zewnątrz jest chłodno, to nie ma się tego odczucia, że jest chłodno.
No to wiesz czemu? Bo ciepło wody idzie do góry cały czas.
Ale nie, tego tak to jest tylko taka para, tego tak nie odczuwam.
No ale jest też, ale idzie, cały czas idzie i dlatego tu gdzieś nie ma tak zimno.
Może być, no. Ale tu już jest zimno, że i czuję deszcz
No ale wyjdź tam dalej, wyjdź poza basen, to będzie zimno.
jeszcze no tak, jeszcze deszcz pada. Lekko, nie leje, ale lekko deszcz kropi. No ogólnie to tutaj jest coś fajne.
A gdzie tu jesteśmy?
A wiesz co, może nie mam, no może lepiej nie gadać, nie?
Okej.
Okej? Nie, za płytko.
Ale ktoś się sam szczai, gdzie jesteśmy tutaj.
No chyba tak.
Po tych budynkach sądząc, po tym, to nie jeden się sam szczai.
No, podejrzewam, że ja.
Już tam pokażę jeszcze strefę całą. O.
Tam są drzewa, ten...
O, takie ala jacuzzi.
Fajna atmosfera, że ta para się tak unosi.
No.
Mogłoby być romantycznie, jakby nie ze Stefkiem. <laughs>
No to sobie musisz z jakimś bolcem tu przyjechać.
Albo z jakąś laską.
Albo z jakąś laską. No dzisiaj mieliśmy dwie, tylko nie chciały iść.
No właśnie, no niekiedy niektóre dziewczyny, niekiedy nie chcą. Nie ma się o to ochoty tak w ogóle, no bo zaskoczyła nas brzydka pogoda. Takie pływanie to mi już tak jako tako wychodzi. Jeszcze za chwilę może pójdziemy tam, bo teraz tutaj jesteśmy w takim spokojnym basenie, gdzie się wchodzi i przejdziemy może tam i tam jeszcze zobaczymy, co tam jest. Ale nie wiadomo, czy nam baterii z tych starczy na nagrywanie.
No i tam już są ludzie, a to nie mogą być ludzie w kadrze.
Więc no znaczy się, jak człowiek ci w kadr wejdzie, no to nie sam jest winien, bo no ale no szeroki temat, szeroki temat. Ogólnie nie ma tak źle, no. Można wychwycić miejsca, gdzie jest mniej ludzi. Więc tak, jak baterii starczy, to jeszcze się widzimy, a jak nie, no to trudno.
Chyba już nie starczy.
Hej, tutaj znowu Karinka z zewnątrz, z pleneru na basenie. Zimno jest dosyć, zaskoczyła nas pogoda,
Tak wygląda z zewnątrz, jest to faktycznie z zewnątrz, żeby nikt nie myślał.
ale dosyć fajnie tu jest. I teraz tak, ludzie sobie pomyślą, że dlaczego Karinka cały czas ze Stefanem, Stefan z Karinką. Jesteśmy tutaj na basenie, w sumie jesteśmy na wycieczce we czworo, a tylko my dwoje chcieli na basen. Ja mam na przykład dużo kolegów, różnego rodzaju kolegów, nie partnerów, tylko kolegów, nie znajomych i koleżanki, ale mało który chce iść na basen. Przeważnie ludzie to tak wolą, a albo poza drogą czy coś, bo trzeba płacić, a na przykład jeziorko mam za darmo. Albo zwyczajnie boją się wody, albo nie wiem, ja nie umiem pływać, ja nie chcę umieć pływać, boję się wody, coś tam. Że są jakieś wymówki. Ogólnie znam mało osób, co lubią chodzić na basen. No i zostaje tylko Stefek. No i co mam zrobić? Jak ktoś chce na basen, jak ktoś najlepiej z mojego otoczenia, lubi chodzić na basen, a nie ma z kim, no to proszę się zgłosić, bo ja też lubię chodzić na basen, ale nie mam z kim. Tylko ze Stefkiem. A Stefek też tylko zimą idzie, bo jak jest sezon lato, no to on też wybiera otwartą wodę, nie? Że znaczy się jeziorko albo coś takiego. A ja akurat jeziorko to mi jest za zimne, ja wolę cieplutko, bo ja zmarzluch. Więc może jeszcze trochę popływam, no i tutaj fajnie akurat jest. O, i jak co, ja się uczyłam od zera, bardzo się bałam wody, bo kiedyś trochę tak się nie że się mocno topiłam, ale się zachlusnęłam i wystraszyłam się wody i tak lekko, tak coś takiego, nie? Coś tam ten. No i od tego czasu się bałam wody, ale postanowiłam, o, moje credo, strach jest po to, żeby go pokonywać, łamać, przezwyciężać, a nie po to, żeby się bać i odmawiać. A więc nauczyłam się sama pływać, pomimo że miałam strach przed wodą, lęk. Więc tak, dziewczyny, zachęcam, która jeszcze nie umie pływać, a chciałaby, to jestem idealna motywacja, wzór albo nie wiem co. Więc dziewczynki, trzymajcie się.
Może taka się z tobą wtedy na basen wybrać, jakby chciała.
Zachęcam. Pewnie, że
A nie jesteś przeciwko też dziewczynom, że tam dziewczyna z dziewczyną, tamtego coś.
nie, ja jestem bi ten, że ja osoba niebinarna i do tego jeszcze bi.
Okej, dobra.
Wszystko.
Cześć, tu Stefcio. Tak z głupot chciałem zrobić tylko takie nagranie, bo chcę widzieć, jak to wygląda z perspektywy kamery, jak ja w ogóle pływam, jak to wygląda. Bo ja sam nie wiem, jak to wygląda z perspektywy czyjejś, jak ktoś patrzy. Także chcę zobaczyć, zaczynamy.
Wiem, na pewno to źle robię, ale pomału do przodu płynę, no. Utopić się nie utopię. Dla tych, którzy się pływania boją, ja też sam za dobrze nie umiem pływać, ale już po prostu przestałem się tak bać wody, nie? Niż kiedyś. Mogę spokojnie patrzeć, woda dziewczynie, woda nie jest aż taka groźna, jak się wydaje, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby wodę w płucach zachować cały czas. Oddech i go trzymać, wtedy nas woda unosi, nie? Zademonstruję. U niejednego to pewnie lepiej wygląda, no ale ja tak pływając świetnie się bawię. A to chyba o to chodzi w basenach wszystkich i takich aquaparkach, nie? Taką zjeżdżalnię teraz pokażę, może taka bardzo krótka. No tak, tylko zjadę, zobaczymy. O, bardzo dla starych dziadków chyba, albo dzieci.
No i super.
Hej, hej, tu Karinka, teraz znowu na basenie jestem. Jedno pływanie mi już tak dosyć całkiem wychodzi, to teraz jeszcze podpatrzyłam, taka jedna pani pływała chyba na żabkę i też tak właśnie próbuje, tylko że jeszcze nogi mnie nie chcą tak słuchać, jak powinny. A więc zobaczycie. Tak, to była ta moja trochę jeszcze nieudolna żabka, a teraz spróbuję jeszcze tak normalnie, tak, że już bardziej umiem, to już się wcześniej uczyłam też, a nie umiałam nic w ogóle. Samouk na basenach. Tak, no i jak widać, trochę mi wychodzi, ale jeszcze mam, no nie utonęłabym, ale tak do końca pływać to jeszcze nie umiem, żeby tak sportowo, tylko tak dla frajdy. Ale ważne, żeby człowiek nie utonął, prawda? Więc tak, trzymajcie się.